Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Alien i zapraszam was do kolejnego odcinka na kanale. W końcu mamy. Wyszedł trailer GTA 6 nieco wcześniej niż Rockstar planował, kilka godzin przez to, że nie dopilnowali i ktoś im to podpierdzielił. Natomiast mimo wszystko no jest niezwykłe. Ja się spóźniam oczywiście ze swoim odcinkiem z racji tego, że trochę mi się przychorowało, ale jakby już nadrabiamy i zaczynamy. Nie jest to taka typowa analiza, jakich już wiele się pojawiło, natomiast no, chcę wypunktować kilka rzeczy, które mi najbardziej się rzuciły w oczy i spodobały, które mogliście pominąć. Nie będę tu się skupiał na tych, bo na pewno widzieliście trailer, więc wiecie, że tam jest mnóstwo rzeczy tyczących się social mediów i elementów z tym związanych. Jakby je zostawię sobie na inny odcinek, bo to jest bardzo ciekawy kąsek. Natomiast tutaj chciałbym się skupić, tak jak powiedziałem wcześniej, na tych kilku takich elementach, które mogliście pominąć, ciekawostkach, może małych easter eggach nawet, także zabieramy się do roboty. A dwie pierwsze ciekawostki możemy zobaczyć na plakacie promującym całe wydarzenie. I jedna z nich to to, że postacie są ubrane w te same ciuchy, które mieliśmy na tym ogromnym wyciechu z zeszłego roku. Druga rzecz to opaska do śledzenia, ta dla przestępców na kostce Lucy. Prawdopodobnie myślę, że Rockstar może chcieć w ten sposób ograniczyć tam początkową eksplorację mapy. No i pierwsza ze scen pokazującą nam w pełnej krasie Lucię, natomiast mało kto zwrócił uwagę, że w rogu na ścianie wisi zdjęcie, prawdopodobnie jej rodziny. Niestety jest to zbyt rozmazane, rozpikselowane, żeby można było dostrzec szczegóły. Kolejna scena to prawdopodobnie jej kuratorka. No i możemy się tu dowiedzieć, że będzie miała na imię Stefani. Zwróćcie uwagę na pyłki kurzu w powietrzu, które widać po prostu w promieniach słońca. Następna ze scen. Piękna woda, no i tutaj warto zwrócić uwagę na zwierzęta. Widoczne są żółwie, skaczące delfiny, jakiś rekin. No i niesamowicie uderzyły mnie te cienie ptaków rzucane na wodę. Wygląda to niesamowicie. No i oczywiście no, cała fizyka wody po prostu rozbraja. Natomiast na plaży widzimy różnokolorowe parasory. Jest to związane z tym, że każdy z kurortów ma jakby wydzielony swój fragment plaży i dlatego część parasolów jest różowa, żółta, niebieska. Są to jakby przydzielone miejsca dla mieszkańców hotelu. No i tutaj jeszcze w dalszej części tego trailerka widzimy na górze napis Why 69 when you can 919. I to się wiąże akurat z innym aspektem. Jest to prawdopodobnie easter egg dotyczący pewnego klubu nocnego z Miami, który swojego czasu przed kilkoma laty miał bardzo mocno spamić tam ulotkami i tego typu rzeczami. Jakby znalazłem jeden z takich wątek opisujący to na jednym z forum, niestety zgubiłem go totalnie i nie mogę sobie teraz przypomnieć nazwy tego lokalu, ale postaram się to jeszcze odnaleźć i wtedy wrócę do tego.
Kolejne ujęcie, na którym można by znaleźć kilka rzeczy do omówienia, natomiast zwróćcie uwagę na przepięknie wyglądające smugi kondensacyjne samolotu. Jeśli tak będą wyglądały, super. Bagna, jakiś ślizgacz. No i tutaj wielu mówi, że to jest Lucia wraz z Jasonem, gdzieś tam jakaś misja, natomiast zwróćcie uwagę teraz na zbliżeniu. Widać, że chłop w shortach, po prostu w jakichś wojskowych butach. Scena ze zwierzętami, widzimy flamingi, kaczki, jakieś inne ptaki. Natomiast w tle możemy zauważyć jeszcze oprócz tego wszystkiego pijące wodę sarnę, aligatory, jeszcze więcej aligatorów. No i tak jak mówiłem na początku, flamingi, kaczki, inne ptactwo, no będzie tego sporo. Plaża. No tutaj się dzieje od cholery naprawdę i warto zwrócić uwagę na kilka bardzo fajnych szczególików. Mianowicie chihuahua biegająca, no to już się zrobił ikona. Tutaj zwróćcie uwagę, jak ten spray, nawet widać, jak on się rozpryskuje, jak ten chłop ją tam sprayuje tym na opalanie. Parka robiąca sobie selfiaka gdzieś tam z tyłu w ogóle w tle. Chłop robiący selfiaka, niekoniecznie selfiaka. Tutaj nawet biegacze, tak, sprawdzają swoje osiągi, tak, ile już przebiegnięte, więc jakby no takie drobne szczególiki, spójrzcie na to. Chłop rzuca drugiemu picie. Ja rozumiem, okej, jeśli to jest tylko cutscenka, wiadomo, więcej wyreżyserowanego. No i tutaj oczywiście piach na stopach, czyli mokre stopy, przyklejają się piach. Nie wiem, czy to jest wszystko wyreżyserowane, czy może faktycznie te plaże będą aż tak żywe. Trochę ciężko w to uwierzyć, ale oby. No i scena na autostradzie, która daje nam tutaj dwa fajne feature'ki. Mianowicie coś, na co wielu czekało, czyli w końcu w lusterkach widać odbicia. Zwróćcie uwagę, widzimy tam normalnie nogi Lucii, więc jakby w końcu te lusterka stają się w pełni funkcjonalne. Druga rzecz, którą można tutaj ciekawe zauważyć, Fury chłop kameruje cały czas naszą tutaj bohaterkę, więc no, te social media będą naprawdę bardzo, bardzo ważne. Prawdopodobnie skok kaskaderski. Był taki w Vice City. Klub nocny i dwie ciekawostki. Jedna to forsa leży nawet na ziemi. Druga ciekawostka, banner Make It Money Monday, czyli wskazuje nam na to, że mogą być różne dni tygodnia, zważywszy na to, że w tych przeciekowych materiałach był w klubie coś o niedzieli zapisane, więc wskazywałoby to, że będziemy mieli dni tygodnia. Złota szczena, w końcu prawilne gangusy doczekały się. No i tutaj mamy miasto, również kilka ciekawych rzeczy. Mianowicie, po pierwsze, telefony. Wygląda na to, że coś może się wyświetlać u NPC na telefonach. Byłoby bardzo ciekawe, gdyby faktycznie kamerowali na przykład. Ludzie myśleli, że to kameleon albo żółw, to iguana. Miami ma ogromny problem z iguanami. Na ramieniu tego chłopa siedziała iguana. Żółta taksówka. I to jest pierwszy easter egg, taki można powiedzieć oficjalny, bo znajdowała się ona przed hotelem Ocean View Vice City. Znajduje się naprawdę i tutaj również jest. Wnętrza pokoi wyglądają, jakby były faktycznie odwzorowane i zamieszkałe. No i nowe Lambo?
Klub nocny. Jeśli chcecie dowiedzieć się, co ciekawego jest w tej scenie, zapraszam was do kolejnego odcinka, jaki się ukaże. Tej sceny nie dało się pominąć. Piękna fizyka włosów, w rogu widać nieskończony budynek, czyli będą budowy. No i pytanie, Lucia czy nie? Kłóćcie się w komentarzach. Elementy tych socjalek omówimy, tak jak mówiłem, kolejny odcinek. No i tutaj jest warto zwrócić uwagę na pewien fajny, ciekawy szczegół, którego też mało kto dostrzega. Chłopy kamerują tutaj, to jest prawdopodobnie kręcony jakiś teledysk i jak widzicie na żywo mamy później właśnie pokazany taki views z jakiejś socjalki. Tutaj też ciekawy aspekt, w momencie kiedy wchodzi ten krokodyl do sklepu, widać jak chłop się tam w tle gdzieś odwraca, po prostu reaguje faktycznie na to ten NPC. No a tutaj pięknie w odbiciach od kawy po prostu ray tracing, więc też warto było zwrócić na to uwagę. Redneck na autostradzie. Dwie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, takie z ciekawostek. Ma sklejoną na taśmę klamkę od drzwi. No a druga to oczywiście plakat, że chłop jest poszukiwany za wąchanie majtek. Tutaj też element, który ogólnie będzie omawiany pod innym względem, ale tutaj dwie rzeczy. Ride Out Customs, czyli prawdopodobnie nowy warsztat. No i w lusterkach również spójrzcie odbicia. Trzecia rzecz, naklejka typowa tak jak u nas na Insta, żeby ktoś mógł go followować. Błoto. I tutaj wszyscy się zafascynowali, że w tle widać dzieci. W końcu w GTA będą dzieci. Jak to dzieci w GTA i w ogóle? No nie, to nie są dzieci, moi drodzy. Na zbliżeniu, spójrzcie, to są chłopy na kolanach, widać ich nogi. Po prostu, normalnie, widać, że oni klęczą. Więc jakby nie, Rockstar nie wprowadził dzieci. Scena, gdzie możemy się bardzo dobrze przyjrzeć Jasonowi, a w tle pewien plakat, ale najpierw zwróćmy uwagę na lusterko, w którym znowu dokładnie możemy zauważyć, że tam są odbicia, widać ten ruch drogowy, który jest gdzieś tam wokół nas. No ale sam plakat leku antydepresyjnego i firma bardzo zbliżona do producenta pewnej szczepionki. Drobnym druczkiem na dole możemy przeczytać dwie rzeczy. Pierwsza jest bardzo ciekawa. Jeśli ktoś z was zgadnie, co to jest, no to piszcie w komentarzach. Pacjent 1865 powinien używać z ekstremalną uwagą albo ostrożnością. Druga rzecz, zadzwoń do swojego doktora, jeśli twoja erekcja utrzymuje się dłużej niż 4 godziny. No to akurat jest typowy humor Rockstara, ale ten pacjent 1865, no to mnie bardzo ciekawi. Znając ich, raczej to coś znaczy. Zwróćcie uwagę na gotówkę w ręku Lucy i jej szczegółowość. Każdy banknot jest oddzielny. Ta scena wrzuciłem ją z dwóch tutaj powodów. Spójrzcie, jakie wychylenie ma Lucia po prostu przy tym zakręcie. No już nie wspomnę o fizyce właśnie jej włosów. No tutaj się zachwycam tymi włosami szczególnie, bo naprawdę zrobili tu mega robotę, ale nawet ona się tak trzyma tego okna i widać, jakby ją wyciskało. Ale ta scena zawiera jeszcze jeden bardzo ciekawy szczegół. Oprócz liści, które się wznoszą za nami, to zwróćcie uwagę, na klapie widać odciski palców.
No i scena Bonnie Clyde wchodzą na rabunek. A na drzwiach nalepka. Nie akceptujemy więcej gotówki przetrzymywanej w gaciach. I o dziwo Rockstar. Tak. Prawdziwe. I to wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Jakby zostawiłem sporo rzeczy jeszcze na później. Odcinek o socjalkach w najbliższym czasie na kanale będzie, czyli porównywanie tego świata troszeczkę takiego z tego trailerka do realnego. I pod względem socjalek i tych wydarzeń, które tam są opisywane, i pod względem tak samo lokacji nam pokazywanych i elementów tego świata. Także zapraszam was serdecznie do kolejnych odcinków. Na teraz się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Peace out.